Moje koszmary.
Teraz, ale to natychmiast, zdobądź tego drona. Sprawdź wszystkie niesamowite funkcje, które posiada.
Łazienkę. To jest łazienka tylko dla gości. Wy do naszej łazienki u góry nie możecie wchodzić pod żadnym pozorem, rozumiecie?
Dobrze, ale nie krzycz na nas, dziadku, rozumiemy. Dobrze, nie musiałeś krzyczeć.
Dobrze, teraz idziemy na górę i teraz tak, tutaj będzie wasz pokój. A jeszcze wam najpierw pokażę, jak wygląda pralka, ponieważ babcia sobie kupiła nową pralkę.
No super, pralka, naprawdę piękna.
Tutaj jest wasz pokój, macie dwa łóżka piętrowe, możecie sobie wybrać, na którym kto chce spać, dobrze? Możecie też sobie tutaj w tym pokoju zostawić walizki.
O dobra, Zuzia, to zostaw sobie te walizki, ja może położę sobie tutaj, a ty sobie połóż gdzieś indziej. Dobra, ja położyłem tutaj. Okej, czyli tu jest nasz pokój, mamy też garderobę, tak?
Tak, możecie z niej korzystać, ale w sumie to raczej wam nie będzie potrzebna. Chodźmy dalej. Tutaj jest nasza sypialnia i tutaj najważniejsza informacja. Nie możecie wchodzić do naszej łazienki, rozumiecie to?
Dobrze, dziadku, już mówiliśmy, że rozumiemy, nie krzycz na nas, co ty jesteś taki zły, kurczę?
Tutaj jest nasz komputer, z niego nie możecie korzystać. Macie jakieś swoje urządzenia?
Tak, mamy telefony w sumie tylko.
Okej, rozumiem. Także to chyba tyle z naszego domu. My tutaj śpimy razem z babcią. No i w sumie to tyle. Teraz wam pokażę farmę. Teraz wam pokażę farmę. Coś, co ja po prostu kocham. Jest to moja najlepsza, najukochańsza pasja, czyli plewienie. Zobaczcie na to. Zobaczcie, jakie piękne roślinki. To jest kukurydza. Normalnie jak ja zrobię popcorn z tej kukurydzy, to palce lizać. I kolejne miejsce, do którego nie możecie wchodzić, jest to to miejsce. Nie możecie się zbliżać do tej beczki z wodą, rozumiecie to? Nie możecie do niej podchodzić, choćby nie wiem, co się działo.
No dobrze, dziadku, nie będziemy wchodzić, ale dlaczego w sumie tam mamy nie podchodzić? Czy ty coś ukrywasz, dziadku?
Nie, nie, to jest po prostu moje miejsce i tam nie może wchodzić nawet babcia, rozumiecie?
Okej, niech będzie. Trochę to podejrzane, ale dobra, coś nam chcesz jeszcze pokazać?
Tego domu wam nie będę pokazywał, ponieważ no, nie posprzątałem go.
Ale to nic, możesz nam pokazać, my nie będziemy na to patrzeć.
Nie, nie, lepiej żebyście nie widzieli tego domu, naprawdę.
Dobra, ale już tam byliśmy w sumie kiedyś. Ej, to jest naprawdę podejrzane. Ej, dziadkowie coś ukrywają chyba, nie? A szczególnie dziadek.
Nie wiem, Ercio, szczerze, że mam to już gdzieś. Chcę odpocząć po tych świętach.
Dobra, no to może masz rację. Dobra, pokazałeś nam wszystko już, dziadku?
Dobra, to chodźcie, słuchajcie, dzieci, na obiad. Babcia na pewno zrobiła pyszny obiadek. Zjemy sobie, porozmawiamy, może pooglądamy telewizję. Będzie na pewno super. Naprawdę super spędzicie te ferie. Cieszymy się, że przyjechaliście. Naprawdę, dzieci, bardzo się cieszymy. A właściwie to dlaczego wasi rodzice nie wpadli do nas na kawkę?
Bardzo byśmy chcieli i też zobaczyć.
No wiemy, ale niestety nie zdążyli. Nasi rodzice spóźnili się na lot po prostu i to głównie przez nas, bo zaspaliśmy.
Aj, rozumiem. To bardzo szkoda, że nie przyjechali. Mielibyśmy więcej jedzenia.
Co wy powiedzieliście? Jakie jedzenie?
Nie, nie, nic, nic nie powiedzieliśmy, serio.
Nie no, jakie jedzenie? Chodziło wam o naszych rodziców?
Dziadkowie, o czym wy mówicie?
Przecież mówimy, że o nic nie chodzi. Zadajecie zbyt dużo pytań, dzieci.
Ej, Zuzia, teraz to widzisz? Dziadkowie zachowują się naprawdę dziwnie, co nie?
No i też mówią takie dziwne rzeczy, nie wiem, o co może chodzić.
No, to prawda, zachowują się dziwnie. Nie wiem, co mam o tym myśleć.
Dobrze, wnuczkowie, a teraz wam pokażę, jak prawidłowo rozpalić kominek. Może wam się to kiedyś przyda.
Okej, dziękujemy, dziadku, że nas nauczysz. W sumie to nie wiem, czy nam się to przyda, ale dobra, możesz nas nauczyć.
A więc wystarczy nacisnąć przycisk i włączyć kominek, tak o.
Aha, dobra, czyli to jest taki elektryczny kominek na przycisk. To w sumie, <laughs> co ty nas nauczyłeś, dziadku? Myślałem, że nas pokażesz, jak tutaj dać o ten drewno, rozpałkę i tak dalej, a tu kliknąć przycisk i tyle?
O, jaka ta młodzież teraz niewdzięczna. Człowiek im pokazuje tego, co się nauczył przez lata, a oni w ogóle tego nie doceniają. No cóż.
Dobrze, nie o to chodzi, dziadku, przepraszamy. Dobra, nieważne, super, że nam pokazałeś, jak się rozpala kominek, naprawdę.
Dobrze, dzieci, wszystko zrobione, także możemy teraz obejrzeć sobie telewizję.
O, super, obejrzymy sobie jakieś fajne bajki?
Tak, może jakiś Scooby-Doo albo coś takiego. Co lubicie oglądać, dzieci?
Może Binga.
Binga? Nie znam takiej bajki, ona jest chyba jakaś nowa.
Ale zanim włączymy telewizję, musimy ustalić sobie pewne zasady, które będą panować w tym domu, ok?
Okej, jakie zasady?
Pamiętajcie, nie macie prawa zbliżać się do zbiornika, który wam pokazywałem.
Okej, to wiemy.
Do pola uprawnego najlepiej też się nie zbliżajcie. A, i zapomniałem, strych tego domu na farmie, tam też nie możecie wchodzić.
Aha, czyli tamten domek ma jakiś strych. Dobra, nie będziemy tam wchodzić, nie mamy w sumie po co.
No i do naszej łazienki, tam też lepiej nie wchodźcie.
Kurczę, dziadku, dlaczego jest aż tyle wymagań? Czemu nie możemy wchodzić tu i tam? Kiedyś nie było takich rzeczy.
Dzieci, proszę was, nie dyskutujcie. Kolejna zasada, u nas chodzi się spać o godzinie 22 i po tej godzinie nie macie prawa wyjść ze swojego pokoju. O 7 rano pobudka i musicie nam pomagać.
O kurczę, ale dlaczego aż tak? Myśleliśmy, że się wyśpimy tutaj w te ferie.
Wyśpijcie się, będziecie chodzić spać o 22 i pamiętajcie, nie możecie wychodzić z pokoju po tej godzinie.
Dobrze, nie będziemy wychodzić, ale dlaczego są takie aż obostrzenia?
A co jeżeli zachce mi się siku w nocy?
To zrobisz w majtki, nie możesz wychodzić ze swojego pokoju, rozumiesz? Aha, i musicie też oddać nam wasze telefony. Wcale nie są wam potrzebne.
Co? Jak to oddać telefony? No nie, dziadkowie, prosimy was, przecież będzie nam się tutaj nudzić.
Właśnie, dziadkowie, będzie nam się nudzić. Dlaczego jesteście tacy surowi? Kiedyś tacy nie byliście.
No właśnie, kiedyś nie było takich zasad, o co chodzi?
Ale od teraz są, proszę oddawać telefony.
Dobra, chodźmy, oddamy te telefony, już trudno. Oh my god, ej, dlaczego dziadkowie są tacy surowi?
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale coś mi tu śmierdzi, Ercio, coś jest nie tak.
No też tak uważam, ewidentnie coś jest nie tak. Dziwnie się zachowują, ciekawe o co chodzi z tą farmą i z tymi pomieszczeniami, gdzie nie możemy wchodzić, zbliżać się i tak dalej.
No dobra, Ercio, musimy oddać te telefony, co nie?
Słuchaj, robimy tak, że ty oddajesz telefon i mówimy im, że ja zapomniałem telefonu i wtedy ja im nie oddam. Co ty na to?
Jak to, Ercio, chcesz ich oszukać?
Tak, bo coś mi tu śmierdzi, Zuzia. Nasi dziadkowie nigdy się tak nie zachowywali. Lepiej mieć telefon i być zabezpieczony.
No może masz rację, ale dlaczego to ja mam oddać swój telefon, a nie ty?
Jezu, Zuzia, ty zawsze musisz mieć jakieś problemy. Dajże spokój, oddaj ten telefon i będzie po sprawie.
Nie, to ty masz oddać telefon.
Przestań tak krzyczeć, bo zaraz nas usłyszą, zwariowałaś. Jak będziemy chcieli nagrać naszych dziadków czy coś, to lepiej moim, bo ja mam lepszą kamerę w telefonie, co nie? A nie wiadomo, jak będzie, może czasem będą takie sytuacje, że będzie trzeba to nagrać.
No dobra, masz rację, oddaj mi mój telefon. No dobra, to idę im to oddać.
Ale ona jest głupia, uwierzyła w to, że ja mam lepszą kamerę w telefonie. Dobra, co za głupek z niej.
Dobra, oddaję ten telefon.
Dobrze, dziękuję, Zuzie, za telefon, a teraz Ercio, dawaj swój telefon.
Dziadku, ale ja zapomniałem telefonu, nie wziąłem go z domu, wiesz?
No dobrze.